Bo od wczorajszego wieczora jesteśmy już w Skopje i możemy Was powitać w naszym nowym, tymczasowym mieszkaniu, w którym spędzimy najbliższe dwa miesiące. A jak się wychylicie z balkonu, to tutaj zobaczycie Vodno. Fakt faktem trochę od boku, więc na pierwszy rzut oka nie można rozpoznać, że to Vodno, ale to jest Vodno, uwierzcie nam na słowo. Mieszkamy w takiej dzielnicy, gdzie są nowe bloczki, gdzie mieszkają w sumie głównie rodziny z dzieciakami, więc jest podobno spokojnie. Po pierwszej nocy stwierdzamy, że było w miarę cicho, więc nie narzekamy. Jeśli chodzi o samo mieszkanie, to może po prostu Was zabiorę i Wam je pokażę, bo bez sensu nie opowiadać, skoro już w nim jesteśmy. Także chodźcie. No tu mamy balkon, <laughs> jakby się ktoś pytał. Tutaj mamy wejście do sypialni, a tutaj do salonu. Przepraszamy za bałagan, ale jeszcze nie mieliśmy czasu w ogóle, żeby się ogarnąć, bo nasi znajomi <laughs> wymyślają ciągle jakieś zajęcia i za pół godziny musimy być w ogóle w centrum Skopje, więc nie mamy za dużo czasu. Tutaj mamy salon, salon połączony z kuchnią, w której jest pierdolnik, ale no nieważne. No tutaj będzie strefa pracy. Tutaj wyobraźcie sobie, że stoję w laptopie, nie ma tego względu, tutaj się walę. A tutaj nie patrzcie, <laughs> to jest nasza góra butów. Tu jest łazienka. Tadam. Łazienka. Eee, tak, tu jest kuchnia. W kuchni jest w sumie wszystko to, co potrzeba. Mamy, jak widać, dużo jedzenia, więc mamy co jeść. Z głodu nie umrzemy. A to jest sypialnia. W sypialni, jak widać, również jest bałagan, więc może później zrobimy jakieś ujęcia, jak nie będzie bałaganu. Ale mamy szafy, jest łóżko. Dobrze, że śpiwory wzięliśmy, bo się okazało, że nie ma tutaj pościeli. A tutaj mamy znowuż balkon, także tak to mniej więcej wygląda. Mieszkamy na siódmym piętrze i mamy jeszcze garaż podziemny. A... No i dzisiaj zawarliśmy pierwszą znajomość z sąsiadem z piętra drugiego, który okazał się, że ma duże znajomości, jeśli chodzi o Polskę i że nawet trochę po polsku mówi i wymienił nam ileś polskich miast, które zna i chyba w których był. No i ostrzegł nas, że będzie zostawiać w samochodzie, bo chodzą i kradną po garażach, więc... A akurat nasz garaż ma zepsutą kłódkę, więc chyba będziemy musieli zainwestować po prostu w kłódkę. O. Tak to na razie wygląda, my się idziemy przebrać, bierzemy rowery i jedziemy do centrum, bo jesteśmy tam umówieni na jakąś imprezę w parku, a potem jedziemy do jednego z naszych przyjaciół, do jego rodziny na lunch. Także dzisiaj znowu się integrujemy. Także tak. Zapomniałam jeszcze o jednym, zanim przed pożegnaniem. To jest nasz współlokator. Josip ma bardzo ważną funkcję. On tam stoi przy jednym z okien i pilnuje, żebyśmy to okno zawsze zamykali. Jak nie będziemy zamykać, to się nam woda wleje, jak będzie padać. Także to jest Josip. Josip jest grzeczny. Jest bardzo dobrym współlokatorem, bo jest taki trochę aż za spokojny.
Wracaj na swoje miejsce, Josipie. Pilnuj się. A, tu jeszcze jest Eduardo. Eduardo ma inną funkcję, on pilnuje ściany. Ale w sumie nie wiadomo, dlaczego pilnuje tej ściany, chyba po to, żeby nie uciekła. W każdym razie jest kumplem Josipa i tak sobie siedzą we dwóch. Teraz mogę się z wami już pożegnać. Hope. My jesteśmy już w parku. I się chillujemy, jest cudownie, wakacyjnie, letnio, jest fajnie. I wszyscy wylegli generalnie, rodziny z dzieciakami sobie tutaj krążą, jest taki fajny klimacik. Po południu dostaliśmy zaproszenie do rodziny naszego znajomego i zostaliśmy ugoszczeni na tradycyjnym macedońskim obiedzie. Później wybraliśmy się <laughs> do sklepu, żeby kupić kartę SIM z internetem. W szczególności dla mnie jest to bardzo istotne, żeby cały czas podczas pobytu w Macedonii mieć dostęp do internetu. No a później, później znowu wróciliśmy do parku, żeby wziąć udział w imprezie na zakończenie sezonu letniego w Skopje. Jesteśmy na głównym placu, czyli placu Macedonii, i odbywa się właśnie festiwal tańca dziecięcego, folklorystycznego.
A potem w drodze powrotnej do domu e, zahaczyliśmy o pump track, ponieważ w Skopje jest pump track i jak ja to się śmiałam, był to najbardziej zatłoczony pump track chyba w całej Europie, a jego największym plusem jest to, że jest oświetlony, no i śmigała tam cała masa dzieciaków i jak Marek wskoczył na rower, zaczął jeździć, to wszystkie dzieciaki zrobiły wow. Także tak to wyglądało. Drugi dzień bardzo aktywny.